Chyba żaden z kibiców, którzy zajmują miejsce na stadionie, nie ma wątpliwości, że dzisiaj czeka nas tutaj pokaz bardzo dobrego futbolu. Komu dziś uda się lepiej zagrać i wygrać? Dobry wieczór. Mamy nadzieję, że wszyscy są gotowi na solidną dawkę piłki nożnej, bo już niebawem właśnie to dostaniemy na Estadio da Luz. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dziś mamy dla Państwa interesujący mecz grupowy tych rozgrywek pucharowych. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądać.
Będzie miała szansę. Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie na cenzurowanym. Musi uważać, by nie złapać drugiej i nie opuścić boiska.
Kto wie, może nawet zdecydują się na taktyczną zmianę. Taka kartka to solidny argument za roszadą.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. No proszę, postanowiła zejść do środka. Może Rolfe teraz coś zdziała. Ależ teraz cudowna piłka. Teraz Brąz, może coś zdziała. No tutaj po prostu nie miała prawa się pomylić. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Gra puszczona, zastosowana korzyść w tej sytuacji. Walsh ma piłkę. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Chyba trafi! Doskonale się teraz spisała. Naprawdę genialna obrona. Wjeżdża jak w masło. Ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku.
Twarde wejście, ale bez faulu. Ależ teraz będzie okazja! Zagranie w okolice pola karnego. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
Prowadzą zatem jeden do zera. Swawaros. Kibice chcą strzału. Andrea Norton. Uwaga, groźnie! I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji. Na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Skuteczny dribbling wygląda obiecująco. Uwaga, urwała się obronie, okazja! Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. O i proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Ale może teraz będzie szansa. Mamy gola, proszę państwa. Prowadzą dwiema bramkami, w pełni zasłużenie.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Mamy więc trzy do jednego. Alexia Putellas ma wsparcie, by to rozegrać. Niepilnowana, może to teraz wykorzystać. Tak, proszę Państwa, mamy dublet. No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybko decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Obecny wynik cztery jeden. Karol Costa. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Otworzyła się przed nią przestrzeń przy linii bocznej. Dogrywa piłkę w pole karne. Tyle, że wpada prosto w rękawice bramkarki. Alexia Putellas. Prostopadłe podanie, szansa. Będzie dobra okazja bramkowa. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Głęboka ta centra z narożnika. Wybicie z rogu, ale wprost w bramkarskie rękawice. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Okazja, jak marzenie! Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Na tablicy wyników pięć do jednego. Kira Walsh. Okazja może być groźnie. I co, mili państwo, to znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Mapi Leon zabrała tę piłkę. Ależ się uwolniła! Szansa! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Jacku, doczekaliśmy się końcowego gwizdka. Więcej już nie pogramy. Zwyciężają dziś zawodniczki Barcelony. Nasze gratulacje.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.